Dobra, Alek, po raz kolejny mamy motocykl dla Ciebie. I jeżeli chcecie wiedzieć, dlaczego on mi się nie podoba, a Alkowi się podoba, to oglądajcie ten film. Aprilia Tuono, e, no generalnie V cztery Factory, czyli chyba dziewięć dziewięć dziewięć. Ha, dobra, Alek, ja Ci będę zadawał pytania, potem dam Ci wolną rękę, ale pierwsze pytanie. Po ciężkiego grzyba jest w ogóle stworzony taki motocykl? To jest, to jest tendencyjne pytanie, wiem, bo ma powyżej litra, czyli no nie jest sportowym motocyklem, no bo sportowe motocykle kończą się na litrze, znaczy takie do użyciu, wiesz, no nie pościgasz się nim w klasyfikacji jakichś zawodów, bo on ma tysiąc sto pojemności.
No, owiewek też nie mamy, więc to wyciąganie go na zawody to nie jest jego życie.
Okej. I to jest druga wada, bo pomimo, że to jest silnik, hamulce, elektronika, zawieszenie super sportowego motocykla, naprawdę takiej creme de la creme motocyklowego świata sportu, no to jest to naked. I jak, jak przed kamerą powiedziałeś, przy stu osiemdziesięciu, no to się trzeba już tak mocno trzymać, nie?
Znaczy nie, no przy, powiedziałem, że przy stu osiemdziesięciu zaczyna lekko głową telepać. <laughs> Więc tu już zaczyna mieć znaczenie, jaki kask i jaka pozycja jest za, za kierownicą, nie? To nie, nie chowa się po prostu za owiewkę i ignorujemy cały wiatr, no tylko niestety już zaczyna tam trochę falować i
Tak. Czyli, czyli jest to motocykl bez sensu, ponieważ on potrafi jechać dużo szybciej.
potrafi jechać dużo szybciej.
Prawda? Dobra. Rzecz, która jest kolejna, która w mojej opinii jest bez sensu, to ilość elektroniki i tego, co tu można zrobić. Ja jestem prostym chłopakiem z Pragi, który potrzebuje motocykl, który ma manetkę gazu, klamkę hamulca, klamkę sprzęgła, tu jakąś dźwigienkę, żeby te biegi zmieniać, ewentualnie hamować. A tu jest po prostu pierdylion ustawień. Nie dość...
No, można zmienić wszystko tutaj, praktycznie.
Ty. I powiedz mi, po co w motocyklu, który nie jest na tor, jest motocyklem tylko do jazdy, powiedzmy, no nakedem, power nakedem, jest pit limiter.
No, skoro wyciągnęli elektronikę i wszystko z R S V, no to czyli, że po co to usuwać, <laughs> jak już mają gotowe przełączniki, gotowe ten, no to...
Tajemnica.
A na miasto sześćdziesiąt, tylko niestety działa tylko na pierwszym biegu, więc po prostu w mieście się jedzie na jedynce, pit limiter na sześćdziesiąt jeden ustawiony i
Cała konsola. Czyli jest zastosowanie jednak jakieś.
przynajmniej nie trzeba się martwić o mandat. Nie?
Dobra. I teraz kolejna rzecz, która w mojej opinii jest bezsensowna, to oczywiście to, że ten silnik generuje taki ma zapas mocy, że no ciężko jest z niego, ja nie potrafię. Ten motocykl przerósł mnie i y, jestem zbyt słabym motocyklistą, przyznaję się publicznie przed kamerą, do tego, żeby wykorzystać, nie wiem, podejrzewam, że nawet trzydzieści procent potencjału tego motocykla, abstrahując od tego, że ustawiam go w tryb automatyczny, żeby się adaptowało to zawieszenie, mam wywalone, kontrola trakcji dla mnie musi być włączona, wheelie control też powinno być na mnie włączone, bo on jest taki żwawy i, i już. Po co? Po co? Po co jest? Znaczy żyroskop wiem, co to jest i wiem, po co jest żyroskop, ale dlaczego jest w motocyklu drogowym? Bo ja nawet w sumie to przez pierwsze kilometry nie wiedziałem, że on tam jest, bo nie miałem czasu, żeby tam spojrzeć.
Znaczy, żeby w ogóle się patrzeć podczas jazdy na, na kąt pochylenia, to trzeba jechać naprawdę grubo za wolno.
Nie?
<laughs> Skoro ma się czas zacząć rozglądać, czytać, patrzeć gdzieś tam po zegarach, no to znaczy, że jeszcze jest duży zapas możliwości, więc nie ma pochylenia, które by było znaczące, tak?
Prawda? I, i
Więc to, to jest coś, co zostało wyciągnięte z, z, ze, ze sportu po prostu, tak?
kolejna reminiscencja.
I co się, co się może przydać gdzieś tam w analizach, patrzeniu, gdzie, gdzie można coś tam jeszcze ugrać, ale no, bardziej chyba jako ciekawostka niż, niż jakieś praktyczne zastosowanie.
I on ma jeszcze y, ten mm, lap timer, nie?
Ma.
Shift light, kurde, to jest tego za dużo, no naprawdę.
Trze, trzecia, trzecia pozycja była. Z timerem poprzednio tu.
Tak, tak, to było tam? Raz, dwa, trzy. Trzy, tu.
Jedną górę, tu.
Lap timer. Kurde.
No, nie, nie ma ustawionych, ale
Dookoła Warszawy? Nie wiem. Rondo?
<laughs> Chce, chcesz pomierzyć?
To jest w ogóle jest super.
Mo, możemy spróbować, wiesz, poustawiać i...
Dobrze, że w ogóle stacyjkę zamontowali. To w ogóle rewelacja. Słuchajcie, kolejna rzecz, która mówi o tym motocyklu, że jest on dla mnie troszeczkę pozbawiony sensu, jest to, że on jest naprawdę dzieckiem R S V cztery. To jest piekarnik. Jak...
E, tak, można do późnej jesieni jeździć i stopy nie zmarzną. To, to, to faktycznie.
Myślę, że gdybyśmy mieli dobrą taśmę samoprzylepną, to mielibyśmy grzanki. Można było chlebek sobie rano złożyć, włożyć.
To dwustronną, tylko trochę kleju zostaje, nie?
Nie, prawda? No trudno, nie? Ale
Ale jakby tam metalową taką ramkę po prostu zrobić, żeby się dało wsunąć i no...
zaczynam żałować, że nie wziąłem termometru, bo ciężko rękę w ogóle utrzymać na tej ramie.
E, tutaj ja bym nie mierzył, natomiast e, dwa, trzy postoje na światłach i tam sto pięć pokazuje na, na liczniku temperaturę. Więc e, naprawdę no,
Okej.
I panowie, których bardzo szanujemy, lubimy i bardzo dziękujemy, że pożyczyli nam motocykl, panowie z Aprilii, założyli do niego torowe opony, bo mieli zabawę na torze. Natomiast fabrycznie on ma jakie opony?
Supercorsa jest chyba założona według specyfikacji.
Co, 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 dlaczego?
Więc taka wymiana to była chyba proforma, bo po prostu wolą te opony.
Tak.
Bo...
Ktoś po prostu preferował te opony, żeby pomarszczyć.
Tak. Zresztą widać, że, że trochę to upala, zwłaszcza na prawej stronie.
Aha, aha, okej. No dobra. Dziecko wyścigu zbrojeń, moje ulubione słowo, użyję go po raz kolejny, czyli mamy Öhlinsa, który jest reaktywny, mamy, on się adaptuje sam lub można go ustawiać tak jak prawdziwego Öhlinsa. Mamy amortyzator skrętu, mamy hamulce Brembo, oczywiście promieniowo zamontowane, promieniowe pompy. Z tyłu mamy również Öhlinsa, który również sam się adaptuje. Mamy prawdziwy...
Skończyła się era dłubania kluczem przy, przy zawieszeniu, żeby ustawić tam parametry.
Prawda? Wesołe.
Tylko się po prostu klika plus, minus i
Jak dostawałem motocykl, to zapytałem, gdzie jest siodełko pasażera, tak? No, generalnie zdejmuje się ten taki mikroskopijny element. Nie wiem, czy ja to dam radę teraz zdjąć, bo gdzieś tutaj jest na pewno ukryty zamek. Jest! O! I tej wielkości jest siodełko pasażera na pewno. Tak mi się wydaje. Pewnie sięga mniej więcej do krawędzi.
to lepiej po jakichś dołkach nie jeździć, nie?
Znaczy, nie wiem, no. Telefony bywają chyba podobnej wielkości. E,
No ale to znowu miejsce na...
e, zestaw kluczy jest pełny, tak.
Tak. Cały jeden, tak?
Tak. No i to nie jest schowek, to jest po prostu to jest kanapa, to jest jakby miejsce na kanapę, więc nie, nie traktujmy tego jako schowek. Natomiast urzekło mnie to, że jak ktoś chce sobie zamontować ten, tą kostkę do mierzenia czasu, nie?
Tak.
To to jest niezłe miejsce, tak naprawdę. Tak,
Ja bym mimo wszystko montował z przodu na, na zawieszeniu, ale, ale tak.
żeby nie było kłótni, to tam te trzy metry bliżej był, czy tam pół metra. Włożę, nie włożę? Nie włożę.
Nie było okej, tak.
Włożę. Dobra. E, pośmialiśmy się, porechotaliśmy. Stwierdziłem ja osobiście, że się do tego motocykla kompletnie nie nadaje, nie umiem nim jeździć, nie potrafię i padło pytanie z internetu, pozycja. Ja pozwolę sobie na niego na sekundkę wskoczyć.
To znowu zależy od wzrostu, tak?
Tak, właśnie dlatego chciałem tak, wykorzystać swój wzrost i twój wzrost. Że ja się na tym motocyklu, jeżeli chodzi o pozycję, jak najbardziej odnajduję. Mam metr osiemdziesiąt sześć wzrostu i ta pozycja, gdzie nie ma kliponów i nie wisi się na kierownicy, a ma normalne bawole rogi, jest dla mnie naprawdę spoko. Jest naprawdę, jak na maszynę do zabijania, to całkiem wygodna. I ta, ten zbiornik jest przetłoczony tak, jak być powinien, ja się tam mogę nieźle na nim zginać. Alek, ty jesteś odrobinkę ode mnie niższy i jak ty się odnajdujesz?
To dalej, no zbiornik jest tak jak, tak jak powinien być, można sobie spokojnie się, się zaprzeć tutaj nogami, złapać i stabilnie trzymać.
No a góra, no to i tak będzie gdzieś tam praca przód tył, no jeżeli będziemy szybciej jechać, to wiadomo, że będziemy szli trochę do dołu, więc yy, mówię, ale no naked, tak, do, do, do miasta, więc yy, wi- wiadomo, że można sobie siąść trochę bliżej i naprawdę wygodnie prosto jechać, nie, nie, nie opierając się na tej kierownicy.
Prawda?
Więc to też jest yy, gdzieś tam zaleta do, do jeżdżenia trochę wolniej. Na, na sportowym motocyklu to nadgarstki od razu gdzieś tam plecy od tej, od tej pozycji, no bo ciężko jest gdzieś tak nie, nie oprzeć się na tej kierownicy podczas jazdy wolnej. No tutaj spoko.
Jak najbardziej. I to jest jedna z zalet tego motocykla, więc dostajesz atomowy silnik, który generuje sto siedemdziesiąt koni, sto siedemdziesiąt pięć, przepraszam, sto dwadzieścia jeden newtonów.
pięć, sto siedemdziesiąt pięć.
Eee,
Przy dwustu dziewięciu kilogramach gotowych do jazdy.
I to jest katapulta. To jest naprawdę absurdalna katapulta. Eee, mogę go porównać tylko do Panigale. Jakby nie mam innego odniesienia i no, Panigale ma więcej koni jeszcze, natomiast dla mnie nadal jest to taka zabawka, która pokazuje mi mrygające lampki, bo ja nie chcę, żeby ona jechała tak szybko.
Eee,
To tak dla mnie, dla mnie, dla takiego zupełnego lajkonika. To jest pojazd dla ludzi, którzy potrafią jeździć, bo jak ktoś jeździ tak jak ja, to ten motocykl jakby no nie bardzo... No, są chwile, kiedy ja się go boję. W sensie jak wyłączają się te wszystkie systemy i uhu!
Okej, no ale je-, jeżeli bierzemy pod uwagę osiągi motocykla i jazdę gdzieś tam taką codzienną, no to wiadomo, że się nie wykorzysta tej mocy, tak? To zdecydowanie bardziej tak for fun niż żeby pokazać po prostu, że, że można, że, że tak.
Tak, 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 to jest granat.
Natomiast myślę, że <laughs> myślę, że mało kto wykorzysta y, tak naprawdę potencjał
Teraz się bawmy. No, nie, naprawdę, dla mnie
y, i tego tak naprawdę dowolnego motocykla. Nie? To
to jest taka zabawka właśnie z cyklu chłopcy, pobawmy się teraz materiałami wybuchowymi. I jakby są na pewno ludzie, którzy potrafią, są, którzy znajdują w tym dużo radości i są tacy, którzy potem chodzą bez palców.
były zabawy takie. Mój dziadek się bawił granatami, nie?
Nie?
Wsadzał granat pod hełm, to, to wybuchało, hełm leciał kilka pięter w górę i patrzyli, co się stanie, nie?
Okej.
No, i, no można, no.
No, można, nie?
Każdy ma swoją formę zabawy i
Tak. Yy, ja myślę, że jeżeli Alek jest osobą, która lubi sportową jazdę i odnajduje się na tym i dowozi banana na tym motocyklu, ja trochę kupy w gaciach, to, to jakby bardzo łatwo jest rozpoznać właściwego użytkownika danego pojazdu. I na pewno są ludzie, którzy wsiądą na ten motocykl i będą odwijać, cieszyć się z tego, że on radośnie staje na tylne koło, kiedy wyłączymy mu tą trakcję. I są tacy ludzie jak ja, którzy będą wszystkie te trakcje włączali na odpowiednim poziomie, gdzie poziom kupy w gaciach jest już właściwy, tak do poziomu adrenaliny, który gdzieś tam buzuje we krwi.
żeby się nie przelewało, nie? Bo to...
Żeby się tak, żeby gdzieś ten balans był zachowany, żeby pralka nie była z, jakby kompletnie zniszczona. No dobra, to teraz opowiedz, jak ci się nim jeździło?
No, tak naprawdę ten motocykl trochę lepiej się prowadzi, jeżeli nie trzymamy go gdzieś tam na niskich obrotach, na, na stałym gazie, tylko po prostu to odkręcamy i tak. Więc przy jeździe w mieście ciężko jest rzucić powyżej czwórki. Bo
Znaczy, ja w ogóle miałem problem ze zmianą biegów. Dla mnie to ten quickshifter był zepsuty, a się okazało, że jak się trzyma go na obrotach niskich, to rzeczywiście taki jest mało.
no jeżeli go trzymasz na niskich obrotach i trzymasz stały gaz, no to, to on nie pracuje idealnie. Znaczy, no ten quickshifter, bo odkręcasz gaz i na odkręconym gazie po prostu jak rosną obroty, to to, to wchodzi fajnie.
Nie umie. Tak. Ła, pu, pu. Dobra. A jak geometria? Bo generalnie mamy bardzo podobną ramę do Sporta. Nie wiem, czy w ogóle cokolwiek zmienili względem R S V.
Wydaje mi się, że jest zmienione, bo jak sobie pokręciłem kółka, to zadziwiająco zwrotnie w porównaniu do jakiegokolwiek sporta, więc, więc wydaje mi się, że tutaj coś, coś jest zmienione.
No mnie też w korku on nie zaskoczył.
Nie, nie mam pewności.
W sensie dało się lawirować między samochodami, nie było problemu.
Mówię, patrząc na promienie skrętu, to, no to znaczy, no jeżeli R S V tak skręca, no to ja byłbym zaskoczony.
<laughs> Musimy się przejechać R S V. Okej. E, o przyspieszeniu nie będziemy, znaczy, jak chcesz to opowiedz, bo ja, dla mnie ono było ponad y, poziom przyjemności, wykraczało już.
Znaczy no, też no ciężko, ciężko to zweryfikować przy jeździe po mieście, więc tak naprawdę możemy powiedzieć, że faktycznie przyspiesza i potrafi urwać łokcie, tak?
Okej. Spróbujemy się poza miasto wybrać.
No,
Na niemiecką autostradę. Tak. Wy, wyrywaczka rączek jest to. Straszna.
dla ludzi, którzy lubią się pobawić tym, co mają i włączą pit limiter, to odradzamy na odkręconym gazie go wyłączyć, bo <laughs> można zgubić buty.
No po prostu do zadanej prędkości natychmiast do, do, dojeżdża, że tak powiem.
Tak. I, i nie, nie ma tego płynnego przejścia na gazie, tak? Tylko od razu jest taki skok przeskoczenia.
Bam! Matko Boska.
Więc...
No dobra. Więc e, nasi drodzy kochani oglądający, mamy sportowy motocykl, który bez zbędnego ugrzeczniania został przełożony do miejskiej dżungli albo do użytku codziennego, e, co dla mnie jest bardzo karkołomnym ruchem.
No.
E, jak ktoś umie,
Z, z wydechem zrobionym pod euro, tak?
szkło, szkło się posypało.
Z wydechem zrobionym pod euro, więc e, ten komin jest rozmiaru połowy motocykla.
Jest ogromny, ale wydaje z siebie piękne dźwięki.
Czy jest nijaki?
Naprawdę. Oj tam, oj tam, no mi się podoba akurat.
Do, dopiero jak go zaczniesz kręcić i coś się będzie zmieniało w obrotach, to, to dopiero zaczyna to jakoś brzmieć, a tak podczas jazdy czy ten, no to odkurzacz.
Tak.
A. Słuchajcie, no jest to odkurzacz. Jest to motocykl, który został zaprojektowany po to, żeby zapierdzielać, żeby brzydkie nie powiedzieć. I no nie macie się czym schować, tak? Więc jeżeli lubicie, jak wami szarpie, targa, yy, silnik yy, wyrywa wam ręce, no, hamulce są super. I hamulce mi się bardzo podobały, to chyba najbardziej moja ulubiona część tego motocykla.
Tak. Hamuje spoko, natomiast tak jak widziałeś, można sobie spokojnie nahamowanym silnikiem do, dojechać i ostatnie piętnaście metrów po prostu tego hamulca użyć, więc e, można zaskoczyć kierowcę za sobą.
Niesamowite. No. Że nie świeci się stop.
Tak, że, że się nie zapalił stop i, i, i co się stało, nie?
A ty już właśnie prawie stoisz, nie? No grubo. No pojazd jest mega gruby, potężny. Yy, no straszna rakieta. Dziękuję w ogóle, Alek, że przyjechałeś się przejechać, bo jak ja miał sam coś powiedzieć do tej kamery, yy, pozdrawiam wszystkich oglądających, to bym powiedział tyle, że to jest przerażający pojazd. Znaczy, no fajnie, nie? Tylko nie, nie, nie umiem, no. Nauczę się kiedyś.
No.
Ciekawe rozwiązanie. To co, podsumowujemy?
Podsumowanie, dużo mocy, duży silnik. E, tak.
Dobre heble. Nie ma się czym schować. Znaczy, pojazd dla wariata, moim zdaniem.
Ja
Żaden normalny człowiek, przepraszam, nie, nie, nie ujmując. Jeżeli zobaczycie na, jeżeli zobaczycie na ulicy taki motocykl i radosnego motocyklistę uśmiechniętego na nim, to musicie wiedzieć, że warto go puścić, bo on się jadąc za wami będzie męczył.
to na razie.
Tak, myślę, że w dziewięćdziesięciu procentach przypadków na pewno są ludzie, którzy...
Męczył, no nudził, w sensie męczyć może nie, ale to się zaczyna robić nudno w którymś momencie.
Tak. Nie. Trzeba mieć kolegów na podobnych motocyklach, żeby mieć frajdę z jazdy, chyba że lubisz jeździć sam. Bo rzeczywiście ciężko cię dogonić.
No, stać ze światłem może, nawet, może i tak, nie? Ale
A, bo tu jest jeszcze launch control.
no, jest, natomiast go nie testowałem, bo nie, nie, nie było okazji.
I jest tempomat.
I to jest coś, czego znowu
Wszystko. Aprilia stwierdziła, że wrzucimy tam wszystko.
w, w sam raz do tej elektroniki torowej.
Tak. Cruise control. Ja nie wiem.
No.
Goli, pierdoli, krawaty wiąże i usuwa ciążę. Wszystko robi. Czemu nie? No dobra. To jeżeli film wam się podobał, to bardzo proszę, żebyście dali łapkę w górę. Jeżeli chcecie o coś zapytać dotyczące tego motocykla i jak się nim jeździło, to macie ochotę zapytać osobę, która nie umie jeździć, to bardzo proszę. Jak nie, to kierujcie bezpośrednio komentarz Alek, jak się jechało? Wtedy Alek, Alka poprosimy, żeby odpisywał. E, no i tyle. I pamiętajcie, żeby odwiedzić naszą stronę też, motorecenzje kropka com, gdzie ten motocykl również będzie i będzie można go recenzować, ale myślę, że tam sami wariaci będą pisać teraz pod nim, więc sorry, no. To tyle. Dużo zdrowia i słodyczy, Motosapiens Państwu życzy. Pa, pa, pa.